Cześć, witam, dzień dobry, Silver Stacker z tej strony i kanał Srebro dla Zuchwałych. 5 października odbyła się 10. już edycja Warszawskiej Giełdy Kolekcjonerskiej. Jest to impreza, która na dobre zagościła w moim kalendarzu i staram się wpaść z wizytą, kiedy tylko oczywiście mogę. Nie inaczej było i tym razem. Giełda, podobnie jak to było w kwietniu, odbyła się w Arenie Ursynów, czyli w nowym miejscu, w większej hali niż te poprzednie edycje. Dzięki temu mogło się wystawiać więcej wystawców, a także było nieco więcej miejsca dla odwiedzających na takie swobodne poruszanie się między stoiskami. I myślę, że to był wielki, wielki plus i myślę, że naprawdę była to bardzo dobra decyzja organizatorów. Jeśli chodzi o to samo wydarzenie, to giełda zachowała ten swój format i zakres tematyczny, o którym mówię przy każdej okazji moich właśnie relacji z kolejnych edycji giełdy i myślę, że nie ma powodu, by kolejny raz mówić o tym samym. Myślę, że doskonale wiecie, co na tej giełdzie można znaleźć i czego się można spodziewać, ale jeśli są osoby, które o tej giełdzie jeszcze nie słyszały, to zachęcam do obejrzenia mojego poprzedniego materiału z tej właśnie giełdy. Był to SdZ numer 143 i tam właśnie moja relacja z tej wiosennej edycji Giełdy Warszawskiej. Myślę, że jeśli faktycznie nie spotkaliście się jeszcze z tą giełdą, chcecie zobaczyć, co tam można znaleźć, to zachęcam choćby do tego materiału, gdzie można to sobie na szybko obejrzeć. Giełda to nie tylko udanie spędzona niedziela, możliwość obejrzenia czy zakupu ciekawych okazów kolekcjonerskich, ale także i spotkania z innymi pasjonatami i kolekcjonerami. Pośród wystawców miałem okazję po raz drugi spotkać i porozmawiać z Hawrankiem, którego być może kojarzycie z grup facebookowych czy też Discorda. A ponieważ wyznaję zasadę, że warto wspominać o pozytywnych i takich wartościowych ludziach, ciekawych, skupionych w tej naszej społeczności fanów fizycznych metali szlachetnych, tak nie mam żadnych skrupułów, żeby po prostu o nim nie wspomnieć w tym materiale. Przyjechał jako wystawca z bardzo bogatą i ciekawą ofertą tego być może bardziej współczesnego srebra kolekcjonerskiego, jak to tak powiedzmy można by nazwać. A prócz tego na jego stoisku sporo fajnego sreberka, różnych ciekawych kolekcji do oglądania, czy też do zakupu, więc jeśli szukasz jakiegoś brakującego rocznika w swojej kolekcji lub po prostu chciałbyś rozszerzyć swój zbiór o jakąś konkretną serię bądź ciekawe wydanie, to uważam, że warto zapoznać się z jego ofertą, szukając go na różnych giełdach bądź też po prostu online. Naprawdę polecam.
A wracając bardziej już do meritum tego odcinka, to wizyta na październikowej giełdzie okazała się dla mnie niezwykle udana. Nie nastawiałem się wcześniej na jakieś wielkie i szalone zakupy, choć tak byłem tak delikatnie wyczulony na meksykańskie srebro. Ostatnio w SDZ-cie był odcinek o Libertadach, być może go oglądaliście, a także innych starszych monetach właśnie z tego kraju. I tak trochę siłą rozpędu byłem ciekawy i rozglądałem się, czy być może uda się u kogoś znaleźć właśnie w dobrej cenie okazy z tym związane. Z tym akurat poszło mi dość średnio, ale głównie przez to, że dość szybko moja uwaga skupiła się na zupełnie innych monetach, które wypatrzyłem na jednym ze stoisk. Jak być może wiecie, w jednym z odcinków o lunarach z Perth Mint wspominałem, że po zebraniu kolejnego setu jednouncjowego srebrnego Lunara 2, być może w dalekiej przyszłości przyjdzie czas, by zmierzyć się z kompletowaniem Lunara 1. Była to wtedy taka luźna sugestia i nie spodziewałem się, że okazja na pierwsze zakupy pojawi się aż tak szybko. Na jednym ze stoisk bowiem znalazłem kilka monet z tej serii. Prawdę mówiąc, byłem totalnie nieprzygotowany na taki zakup, ale mimo wszystko spytałem kurtuazyjnie o cenę i prawdę mówiąc, aż mnie zatkało na moment, bo wydawała mi się ona naprawdę bardzo atrakcyjna za te roczniki. Przedziały cenowe monet z tej serii znałem tak trochę orientacyjnie, muszę się przyznać, więc naprawdę potrzebowałem chwili na to, żeby po prostu odejść na chwilę, na chłodno pomyśleć, przemyśleć ten zakup i upewnić się po prostu jeszcze w kilku innych kwestiach. Tu też pomocny był właśnie Hawranek, który pomógł mi rozwiać pewne wątpliwości i myślę, że ten zakup to też jest w głównej mierze jego zasługa. Po chwili jednak wróciłem i nabyłem nie jedną, nie dwie, a 6 jednouncjówek z tej serii. Srebrna seria pierwszego Lunara z Perth Mint rozpoczęła się w 1999 roku, takim właśnie oto rokiem królika. A to, co widzieliście, to co kupiłem, to praktycznie prawie pierwsze 6 znaków zodiaku. Brakuje mi tutaj w tym miejscu, powinien być w roku 2000, powinien być rok smoka, którego nie mam, ale to nie przeszkadza. Kolejne wydania, które są, to mamy 2021, mamy węża, Tuż następny znak to jest rok konia. I kolejne trzy odsłony, czyli koza, małpka, czyli rok 2004 i ostatni z tego zakupu to kogucik z roku 2005. I naprawdę jestem zadowolony z tego zakupu, z tego względu, że te monety naprawdę są w bardzo dobrym stanie. Nie zauważyłem tutaj, żeby były jakieś skazy na tych monetach i to jest oczywiście duży plus, ale myślę, że większym plusem jest to, i to mnie bardziej cieszy, że te monety nabyłem płacąc grubo poniżej 300 zł za monetę. Z tego, co się orientowałem wcześniej i później sprawdzałem jeszcze te informacje, to te monety najczęściej chodzą gdzieś tak około 300 zł wzwyż. To wszystko zależy oczywiście od rocznika, od wydania i od nakładu, więc te 300 to jest taki minimum raczej z tego, co widziałem. Więc wyłapanie szóstki tych monet w takiej cenie ja naprawdę traktuję jako bardzo dobry strzał i naprawdę świetny zakup. Myślę, że o samej serii jakoś dzisiaj nie będę przy okazji tej teoretycznie odcinka o giełdzie i o moich zakupach. Nie chcę tego mieszać, bo tego było, myślę, że to by był za długi odcinek, więc postanowiłem, że będzie na to tego osobny materiał. Myślę, że już niedługo powstanie i będę mógł powiedzieć Wam troszeczkę więcej o tej ciekawej serii. I myślę, że już dziś po prostu zapraszam na ten materiał. Myślę, że pojawi się na przełomie października i listopada. Tak więc tak wygląda ten mój zakup, a wracając do mojej wizyty na warszawskiej giełdzie, to jak zawsze był to dla mnie mile spędzony czas wśród naprawdę ogromu monet, antyków i innych kolekcji, które można było podziwiać, a być może i nabyć do własnego zbioru. Tym razem ja również nie wyszedłem z pustymi rękami, to mnie naprawdę cieszy. I te kilka monet to początek świetnej serii, którą z czasem myślę, że już będę kompletował. Mam nadzieję, że już troszeczkę wolniej niż ten zakup, ale zobaczymy. Nigdy, nigdy nie można mówić nigdy, bo to jest właśnie ten urok tych giełd kolekcjonerskich i ja je naprawdę za to uwielbiam, że po prostu nigdy nie wiesz, co tam znajdziesz i z czym po prostu wrócisz do domu. Tak więc ja naprawdę gorąco zachęcam każdego do udziału w tego typu wydarzeniach w waszej okolicy, a organizatorom naprawdę ogromne podziękowania i gratulacje też z powodu okrągłej 10. edycji Warszawskiej Giełdy Kolekcjonerskiej. Mam nadzieję, że zobaczymy się za pół roku na kolejnym wydaniu.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku, co dla Was przygotowałem. Tak jak mówiłem, odcinek o Lunarach myślę, że będzie następny w kolejce i będziemy, czy ja bardziej będę Wam opowiadał o całej tej serii i o kilku ciekawych smaczkach, które już wcześniej znalazłem w ich temacie. A teraz tradycyjnie, standardowo na koniec zachęcam do podzielenia się Waszą opinią na temat czy też jesiennej giełdy warszawskiej, czy też mojego po prostu zakupu tutaj w Lunara pierwszego. Będę Wam też oczywiście wdzięczny za polubienie odcinka ku chwale algorytmowi, czy też zostawienie subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i chcielibyście zostać na dłużej. A za dzisiaj jeszcze raz bardzo Wam serdecznie dziękuję za poświęcony czas i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się, cześć.